Witajcie. Dzisiejsze nasze działania nie będą stricte artystyczne. Będą wymagały od nas sporo umiejętności manualnych, no ale jedno jest pewne i to mogę Wam obiecać, że efekt końcowy będzie bardzo, ale to bardzo pyszny. Mam na imię Ania i prowadzę pracownię Kreatywna Karuzela, a dzisiaj spotykam się z Wami po to, żeby pokazać Wam, jak wykonać pyszne czekoladki REESE'S. Do ich wykonania potrzebujemy 300 g mlecznej czekolady, 100 g ciemnej czekolady gorzkiej, masło orzechowe, cukier puder, olejek waniliowy i papilotki do muffinek. Oryginalne mają taką wielkość, my delikatnie je obcinamy, tak żeby tutaj ładnie wypełniły nam całość.